Za moment sędzia rozpocznie kolejny mecz Ligi Włoskiej, a to spotkanie komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Już nie mogę się doczekać, aż piłkarze ruszą do gry.
W dzisiejszym spotkaniu Genua gra przeciwko Milanowi. Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Trener wybrał dla nich agresywny wariant układu 3-4-3.
I druga linia ustawiona raczej jako wsparcie ataku niż obrony, składającej się tylko z trójki zawodników. Tutaj trzeba szybko przerywać ataki rywala, bo kontry mogą być zabójcze.
Spójrzmy na ustawienie gości. Trener zdecydował się ustawić drużynę ofensywnie, czwórką w obronie, trójką w pomocy i szeroko rozstawioną trójką w ataku.
W systemie 4-3-3 ze skrzydłowymi zawodnicy ofensywni grający na skrzydłach rozciągają linię obrony drużyny przeciwnej. Z kolei pomocnicy trzymają się blisko siebie i przesuwają razem, żeby pomóc w uzyskaniu przewagi w ataku.
Dzisiejsze spotkanie rozpoczyna Milan. Blisko już do bramki. Young. Rodriguez. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Już blisko pola karnego. Dośrodkowanie w pole karne, walczą piłkarze o pozycję. Young. Zbliża się do pola karnego. Bajenian! Milan będzie wykonywać teraz rzut rożny. Centruje z rogów. Musacchio! Wspaniała obrona, było bardzo groźnie.
Fantastyczny refleks.
Andre Silva! Ach, ależ tutaj mało brakowało. Akcja zatrzymana. Diego Laxalt.
Piłkę przejmują rywale.
Bertolacci.
Przejęli piłkę.
Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane.
Dobre przejęcie przez Milan. Blisko pole karne. Ma wybór w tej akcji.
Bajenian! Serge Gapkę. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Zostawił za sobą trochę boiska. W tej akcji wciąż się może wiele zdarzyć. Piłka wybita z pola karnego.
Blisko pola karnego teraz gracze Milanu.
Wygrany.
Jest szansa!
Skuteczna interwencja, ale grają dalej.
Dobrze, do przodu.
Serge Gapkę. Świetnie przejął to prostopadłe podanie.
Nie jest sam, ale czy zdecyduje się na podanie?
Dogranie na bliższy. Nie miał żadnych problemów z łapaniem tego dośrodkowania. Riccardo Montolivo. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu.
Piłka poza boiskiem i wznowienie od bramki.
Bertolacci. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę.
Milan szuka swojej szansy.
Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Dobra interwencja, udane piąstkowanie.
Mogło być niebezpiecznie, ale obrońcy byli tam, gdzie trzeba.
Trochę się zbliżył do pola karnego. Wybronił, ale piłka dalej w grze. Rossettini. Bertolacci. Darko Lazović.
Blisko już do bramki. Dobra okazja. Nie, nie tym razem, niecelnie.
Dzisiaj rzeczywiście trudno jest grać dokładnie.
Lucas Biglia. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Montolivo. Mbaye Niang. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Rodriguez. No i partnerzy podążają z pomocą. Lucas Biglia. Niang. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Ach, zupełnie mu nie wyszła ta główka.
Teraz patrzy i pewnie się zastanawia, jak to się stało. Źle obliczył lot piłki albo ruch głową, albo jedno i drugie.
Akcja zatrzymana. Po pierwszej części zaczynamy drugą połowę spotkania. Andre Silva. Próbują ataku bokiem boiska. Andre Silva. Czy po tym strzale będą prowadzić? Aj, szkoda tej akcji. To mogło otworzyć nam wynik tego spotkania.
Bardzo dobra okazja. Niestety zabrakło zimnej krwi przy wykończeniu.
Ricardo Montolivo. Rodriguez. Dobra pozycja do oddania strzału. Milan wznowi z autu. Ignacio Abate. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? No nie jest raczej zadowolony ze swojej gry w pierwszej połowie.
Remisowa pierwsza połowa, nie zdobył bramki i w ogóle go na boisku nie było widać. Musi się lepiej postarać w drugiej połowie, o ile trener w ogóle na nią go wypuści.
Ricardo Montolivo. Gramy, gramy, taka jest decyzja arbitra. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ważne, że nie jest osamotniony. Podanie na wolne pole, ale zareagowali.
Robi się niebezpiecznie. Jak to wpadnie, będą prowadzić. Ach, nie ma, nie ma bramki. Kapitalna reakcja bramkarza.
Nie był to prosty strzał, brawo za tę interwencję.
Lucas Biglia. No, ciekaw jestem, co teraz zrobi sędzia. No, chyba pomału szykuje nam się zmiana. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Niang. Milan w ataku, może być groźnie. No, piłkę odebrał i stracił. Do końca meczu jeszcze 20 minut. No, może być groźnie. Dobra interwencja obrony. Ignacio Abate. Prostopadłe podanie, będzie groźnie. Może spróbować szczęścia. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Może teraz ruszyć skrzydłem. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Szansa na objęcie prowadzenia. Bramka! Obejmują prowadzenie, chociaż trzeba przyznać, że w przekroju dotychczasowej gry byli raczej słabszym zespołem.
Tak to już jest w futbolu, że na koniec liczą się tylko strzelone gole.
Popatrzmy na rezultat 1-0. Blisko pole karne. Bonaventura. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
Drybluje w stronę bramki. Jest szansa! No, prosto w zawodnika z pola. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Wyekspediował piłkę z dala od bramki. Prowadzą w drugiej połowie, trener decyduje się na zmianę. No, myślę, że będą chcieli bronić tego korzystnego rezultatu. Wciąż wynik sprawą otwartą. Ten rzut rożny może przesądzić o końcowym rozstrzygnięciu. Rzut rożnego do środka. Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole.
Walczy jak lew o zachowanie czystego konta do ostatniego gwizdka. Broni fantastycznie.
No, ważny moment w tym spotkaniu. Jaka ekscytacja na trybunach.
Kibice ze wszystkich sił wspierają swój zespół.
Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Dośrodkowanie na... No, wypiąstkował w pole. 4 końcowe minuty regulaminowego czasu gry. Bonaventura. Blisko pola karnego teraz gracze Milanu. Rodriguez. Suso. Pięknie go dostrzegł. Dobra okazja do oddania strzału. Gol! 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 Wyrównują stan spotkania.
Ależ końcówka w ich wykonaniu. Nie poddawali się, nie tracili wiary. Mają upragnione wyrównanie. Teraz tylko nie dać się ponieść emocjom, bo piłka potrafi być nieprzewidywalna.
Wyrównujący gol w ostatnich sekundach meczu. Ależ emocje.
Byli zdeterminowani do samego końca i zostali nagrodzeni.
Jest 1-1. Remis. Kofi. Rossettini. Ryzykownie, ale udanie. Koniec meczu, nie zmieni się rezultat.